Kochani, nie wiemy, jak to się stało, że ten człowiek był opętany przez ducha nieczystego. Nie wiemy, czym się napełniał przez lata swojego życia, jakim wpływom ulegał, jakie grzechy popełniał. Bo szatan wchodzi w człowieka właśnie przez grzechy. Gdy popełniamy grzechy, szatan wchodzi. Ale przyszedł dla tego człowieka czas łaski. Oto Jezus ze swoimi uczniami, a więc Mistrz, tak jak prosiliśmy w tej pieśni, mój Mistrzu. I Mistrz ulitował się nad tym człowiekiem. Rozkazał surowo duchowi nieczystemu: milcz i wyjdź z niego. Milcz i wyjdź z niego. Więc, kochani, moc Słowa Bożego. My nieustannie, wędrując przez tę ziemię, jesteśmy narażeni na ataki szatana, tak jak święty Piotr napisał w liście: szatan jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. I dlatego musimy się bronić. Wiemy, że szatan i świętych atakował, ale nic im nie zrobił. I my też musimy być napełnieni mocą. I dobrze, i trzeba czytać Pismo Święte. Bo kiedy czytamy Ewangelię, karmimy się Słowem, Słowem Bożym.
A Jezus jest drugą osobą Trójcy Przenajświętszej. On jest Słowem Ojca. Ojciec posłał Go na świat, aby przyniósł nam miłość Ojca, żeby powiedział nam to wszystko, co usłyszał od Ojca. I to później zostało zapisane. I jest to Słowo życia. I gdy my czytamy, rozważamy, to przyjmujemy Słowo życia. To Słowo staje się w nas życiem. A więc życiem Bożym, mocą Bożą, światłem Bożym. Także gorąco Was zachęcam, żeby codziennie chociażby mały fragment przeczytać z Ewangelii i później w ciągu dnia rozważać. I to Słowo Boże przyjęte, Słowo Jezusa, jest egzorcyzmem. Tak jak Jezus powiedział temu duchowi nieczystemu: milcz i wyjdź z niego. To gdy my czytamy Ewangelię, to Jezus to samo czyni. I wtedy Jezus nas uzdrawia, wyprowadza nas z niewoli, wypędza wpływy złego ducha w nas, których mogliśmy nabyć właśnie przyjmując zgubne słowa, obrazy, pornografię, zgubne, jakąś zgubną muzykę, bo dzisiaj wiemy, że jest dużo ukrytych treści. Dzisiaj technika jest tak zaawansowana, taki rozwój techniki, że przeróżne rzeczy się dzieją, o których ludzie nie wiedzą. I kiedy tak człowiek nieświadomie właśnie, słuchając na przykład muzyki, przyjmuje bluźnierstwa, których on jakby nie słyszy wprost, ale uderza to w jego podświadomość. Bluźnierstwa, jakieś właśnie kult szatana, to nieraz otwierają się ludzie na wpływy złych duchów. Ale kiedy zaczynają czytać Pismo Święte i czynią to z wielką, z wielkim uporem, bo trzeba, nieraz jak daleko ktoś odszedł, to z daleka wraca, to musi być uparty. Nie dać się. Ja nieraz na rekolekcjach różnych młodzież zachęcałem do buntu.
żeby się zbuntowali. No i wiadomo, że młodzież się lubi buntować, no to podnosili głowę, zaciekawieni, że wreszcie ktoś im pozwala się buntować, a nawet ich zachęca. I to w kościele. Ale ja wtedy mówiłem, żeby się zbuntowali przeciwko diabłu. Tak, i trzeba. Trzeba się buntować przeciwko diabłu. I być upartym, nie dać się. A natomiast trzeba pragnąć woli Bożej, bo Bóg nas stworzył i Bóg nas oczekuje w swoim królestwie. Także wędrując przez tę ziemię, trzeba się rozmiłować w woli Bożej, poznawać ją, rozważać i wypełniać. I wtedy Bóg w nas zamieszkuje. Bo święty Jan zapisał takie słowa Pana Jezusa z ostatniej wieczerzy. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę. A kto zachowuje moją, kto zachowuje moją naukę, ten mnie miłuje, a kto mnie miłuje, tego umiłuje i Ojciec mój. I do Niego przyjdziemy i w Nim zamieszkamy. A więc gdy przyjmujemy wolę Bożą, to nasze serce staje się mieszkaniem Boga w Trójcy Świętej. A przecież jesteśmy ochrzczeni, czyli zanurzeni w życiu Boga w Trójcy Świętej, jedynym. I kiedy teraz jako ludzie dorośli przyjmujemy wolę Bożą przez rozważanie tej woli, ona jest objawiona w Ewangelii i później idzie, wcielamy w życie, to nasze serce jest świątynią Boga w Trójcy Świętej. Bóg w nas zamieszkuje. I kochani, druga zachęta to jest modlitwa różańcowa. Ja to już kiedyś y, y, mówiłem o tym, że egzorcyści nieraz y, Zmuszają szatana, żeby wyjawił pewne rzeczy. I tutaj mam właśnie, otworzyłem dzisiaj taki fragment, gdzie szatan zmuszony przez egzorcystę właśnie objawił swoje, jak groźnym jest dla niego różaniec. Gdy wy modlicie się na tych przeklętych paciorkach, wszystko nas boli, ponieważ kontemplujecie to, co On, czyli Jezus. Bo on nie chce wypowiedzieć imienia, imienia Jezus, to więc okrężnie nieraz mówi On, ten, tamten, o Matce Bożej też nieraz mówi tamta. A więc gdy wy modlicie się na tych przeklętych paciorkach, wszystko nas boli, ponieważ kontemplujecie to, co On uczynił przeciwko nam. A więc rozważacie tajemnicę zbawienia. Wszystko w ciągu tamtych trzech lat On, czyli Jezus, walczył tylko i wyłącznie po to, by wyrządzić nam krzywdę i by oddalić od nas duszę. Po Jego przyjściu w ciągu tamtych trzech lat, które rozważacie w tych tajemnicach, wy nas zabijacie, ponieważ my od nowa doświadczamy wydarzeń z Jego życia, zwłaszcza jeśli kontemplujecie je, czyli rozważacie, rozmyślacie, ofiarowując i ponownie przeżywając Jego cierpienia. I dalej, jeśli rozważając, bo trochę skracam, żeby, jeśli rozważając tajemnicę przy pomocy tej broni, a więc różaniec nazywa bronią, wyłączycie wasze cierpienia z ich, czyli z cierpieniami Jezusa i Maryi, oraz z męką wszystkich cierpiących, których On, Jezus, wybrał, sprawiacie nam wiele krzywdy. I dalej powiedział, gdy wy odmawiacie zdrowaś Maryjo, to tak jakby ona, czyli Maryja, po raz kolejny unosiła waszego ducha przed oblicze Ojca, ponieważ ona kocha was jak nikt inny. I teraz zobaczcie, Pan Jezus dał nam Marię za matkę. I ona prawdziwie jest naszą matką. I ten szatan się tu wygadał, przy, zmuszony przez egzorcystę, Że Maryja rzeczywiście jako matka, gdy mówimy Zdrowaś Maryjo, odmawiamy różaniec, to ona nas unosi, naszego ducha unosi przed oblicze Ojca, ponieważ ona, mówił dalej, ona kocha was jak nikt inny, zabiera was do góry ze sobą. I dalej mówi, że wtedy oni przeżywają prawdziwą torturę. A i w ogóle nienawidzi różańca. A w naszych czasach rzeczywiście różaniec jest modlitwą na całym świecie. I on później mówił egzor- przy egzorcyście, stanowi to prawdziwą torturę, ponieważ ty kończysz, a więc ty kończysz różaniec, a zaczyna następny. Kończy ten następny, a zaczyna kolejny. Kończy tamten i zaczyna jeszcze inny. Zawsze, zawsze jest ktoś, kto go odmawia. Nie ma chwili, której nie byłby odmawiany. I później wył, że to ich strasznie boli. Sprawiacie mi ból tymi paciorkami bękarty. I bękartami są ci, którzy je robią. Dlaczego tak cię drażnią te paciorki? Pytał egzorcysta. Bo zadajecie mi wiele ciosów. Przestańcie. A na, gdy włożyłem, yy, pisze egzorcysta, różaniec na osobę egzorcyzmowaną, demon wykrzyknął: jest ciężki, przygniata mnie, zdejmijcie go, zgniatasz mnie. No więc, kochani, módlmy się na różańcu. I to jest wspaniałe. Zobaczcie, jak straszne nakłady się dzisiaj, jakie straszne pieniądze są wydawane. Zaangażowane są najpotężniejsze bronie, e, można by powiedzieć, zdobycze techniki, żeby zniszczyć wiarę, rodzinę, macierzyństwo, ojcostwo, dzieci, młodzież. A wszystko to jakby spełza na niczym. Wprawdzie wydaje się to groźne, jak patrzymy na to, ale w gruncie rzeczy, jak tu na przykład jesteśmy, to to w ogóle jest bezużyteczne, bo ostateczne zwycięstwo Należy do Boga, a Bóg posyła na ziemię Maryję, Matkę swoją. I na naszej polskiej ziemi to tyle słyszeliśmy tych zapewnień, że zwycięstwo przyjdzie przez Maryję, ale i właśnie w całym świecie. A to, co się teraz wydaje takie groźne, to jest czas łaski. I Maryja w Medjugorju teraz właśnie to jest zadziwiające, że w ostatnich orędziach mówi, to jest czas łaski. To jest czas miłości, ciepła, modlitwy, radości. I dla wszystkich, którzy są przy Jezusie i Maryi, tak jest. No ale powiecie, no ale co w ogóle z tą sytuacją na świecie, gdzie widać takie zepsucie straszne, taki jakby ten straszny atak diabła. Ale to też jest czas łaski, dlatego że to wszystko się ujawnia. Bo było to uśpione, ukryte. A teraz, tak jak Matka Boża w którymś orędziu powiedziała, że pokazuje szatan, ma niewiele czasu, pokazuje swoje ohydne oblicze, bo on chce zniszczyć i człowieka, i rodzinę, i planetę. Pokazuje ohydne oblicze. I teraz jak to ohydne oblicze coraz bardziej widać, to ja sam widzę, jak wielu ludzi się otrząsa. Bo widzą, że to nie jest nowoczesność, że to nie są żarty, że to jest rzeczywiście straszna walka duchowa i trzeba chwytać za różaniec, trzeba codziennie czytać Pismo Święte. No i kochani, bardzo ważne, arka ocalenia. Ta arka ocalenia to jest rodzina. Noe zbudował arkę. Wszyscy wkoło tam się śmiali, co on robi, a on na lądzie budował arkę. I kiedy przyszedł czas, weszedł on z rodziną wszedł do arki. Wody potopu tamtych wygubiły, a oni ocaleli. I rodzina to jest arka. I wy budujcie arkę w rodzinach przez wspólne czytanie Pisma Świętego, przez wspólną modlitwę, bo Jezus wtedy spełnia obietnicę, gdzie dwóch lub trzech zgromadzi się w moje imię, tam jestem pośród nich. Oraz bierzcie do ręki różaniec, bo Maryja jest tą zapowiedzianą niewiastą na początku Księgi Rodzaju, która której potomstwo zdepcze głowę węża. I ona jest też tą, która właśnie jako matka Jezusa miażdży głowę węża. I w tych objawieniach często widzimy ją właśnie jako miażdżącą głowę węża. Także Nasłuchujmy woli Bożej, kochajmy wolę Bożą, bo Bóg nas kocha. Jesteśmy w Jego miłości i pod opieką Matki Najświętszej. Amen.